Dzień dobry. Witajcie w Harmonii, Świętokrzyskiej Zagrodzie Kultury w Hucie Szklanej, gdzie przez 7 dni w tygodniu będziecie mogli zobaczyć, jak wyglądało życie na wsi świętokrzyskiej na przełomie XIX i XX wieku. Ale jak dokładnie wygląda wystawa, dowiecie się za chwilę. Znajdziecie u nas cztery sale, prezentujące poszczególne pory roku, na podstawie których będziecie mogli poznać losy naszych głównych bohaterów, Mani i Władzia. Dla zwiedzających przygotowaliśmy mnóstwo informacji merytorycznych, które przekażą Wam nasi niezawodni przewodnicy. Tylko na naszej wystawie możecie poczuć zapach dojrzewających łanów zbóż w pełnym słońcu, końskiego nawozu czy kompotu z suszu. A dla najmłodszych multimedia, karmienie zwierząt, uprawa warzyw, tworzenie i puszczanie wianka na wodę kojarzącego dawne pary, przejażdżka wozem przez cztery pory roku, zapoznanie się z dawnymi narzędziami, którymi uprawiano ziemię, jak również podróż do dawnej szkoły. Zapraszamy serdecznie do Harmonii, Świętokrzyskiej Zagrody Kultury. Czekamy na Was.